No to jeszcze w takim anturażu swojego vloga nie nagrywałam. Witam Was z imprezy VIP CROSS 2020. To jest taka offroadowa impreza, gdzie gwiazdy jeżdżą takimi właśnie terenowymi samochodami i pokonują niesamowity tor przeszkód. A to wszystko służy bardzo szczytnemu celowi, ale o tym już później. No, spotykamy się na offroadzie. To jest dla Ciebie chyba pestka, co? No bo dla Ciebie samochody, jazda, ściganie się, no to chleb powszedni.
Samochody tak, ściganie się tak, ale offroad to jest zupełnie inna dyscyplina. Jednak ja się ścigam na torze, a offroad to jest trochę inna jazda, więc nie ukrywam, mam dreszczyk emocji, ale mam tajną broń, mianowicie zebrałam jako pilota swojego menedżera, swojego szefa teamu, który z kolei w offroadzie jeździł przez 15 lat, więc zjadł na tym zęby, mówiąc kolokwialnie.
Więc jaką Ty prędkością najczęściej jeździsz na torze? Jaka to jest prędkość?
My mamy prędkość wejścia około od 120 do 160 km na godzinę, kiedy się rozpędzamy, a potem inicjujemy poślizg i już później całą trasę kontynuujemy w pełnym poślizgu. I tutaj, zgodnie z telemetrią, nawet możemy zbudować prędkość do jakichś 140 km na godzinę, więc teraz wyobraź sobie 140 km na godzinę i jedziesz w pełnym poślizgu z taką prędkością. No coś niesamowitego.
Panie Karolu, a w tym roku jedną z idei tego właśnie offroadu jest promowanie akcji wożenia dzieci w fotelikach, żeby rodzice nie zapominali o tym. Pan niedawno został ojcem. Pana jest bardzo ważna na pewno rzecz.
Tak, niewątpliwie tak. Rzeczywiście te foteliki i dzieci jest to pewien problem, na który musimy zwrócić uwagę, że jednak to dziecko bez fotelika no, jest narażone na jakąś, bez jego w ogóle woli, udziału i świadomości, jakąś awarię, jeżeli coś by się zdarzyło. Więc przede wszystkim jadąc jako kierowca mam świadomość, że jednak już mam pasażera, który no, troszkę inaczej reaguje niż dorosły człowiek. I stąd ten fotelik. Mamy foteliki różne, które zabezpieczają dzieci w sposób mniejszy lub większy, ale musimy o tym pamiętać, zapiąć ten fotelik bardzo dobrze.
A lubi pan z córeczką jeździć samochodem?
Lubię, ale właśnie pojawia się taka zbytnia ostrożność i czasami nauczenie się, aby ta uwaga jednak główna była na drodze, a nie na dziecku. To jest rzecz podstawowa.
Takie właśnie nowe okoliczności przyrody. Pierwszy raz Cię widzę na zawodach offroadowych. Powiedz, lubisz jeździć samochodem?
Samochodem bardzo lubię jeździć, natomiast jeśli chodzi o VIP Crossa, to w samej imprezie uczestniczę już po raz trzeci. W ubiegłym roku niestety nie mogłem ze względów zawodowych uczestniczyć w tej imprezie, ale w tym roku biorę udział w tej imprezie, bo po pierwsze są fajne wrażenia, jest fajna ekipa, fajny cel, bo to jest impreza charytatywna oczywiście. Ja przy okazji też propaguję akcję zbiórki pieniążków dla Kubusia z Suchodoły z Hajnówki. To jest dwuletnie dziecko, dwuletni chłopczyk, który jest chory na SMI, więc korzystam podwójnie, nawet potrójnie.
To jeszcze rada dla kierowców, którzy po raz pierwszy siądą za kółko takiego samochodu, tak jak ja.
Spokój, opanowanie i zaufanie do instruktora, który siedzi z boku. Oczywiście trzeba wykonywać i słuchać jego poleceń. On ten samochód zna lepiej, podejrzewam, że tor zna lepiej, więc jeśli chce się zająć jak najlepszą pozycję, słuchajmy jego poleceń, nie panikujmy.
Ta godzina 0 się już zbliża, już nasz samochód dojeżdża z toru, zaraz my do niego wsiadamy. Dowiedziałam się, że skrzynia biegów jest normalna, więc no mam nadzieję, że przynajmniej uda mi się ruszyć, a tutaj moja pilotka.
Która nie umie czytać mapy.
<laughs> Więc razem we dwie jakoś pokonamy tę trasę.
Dziękuję, kochana.
Powiedz mi, co najbardziej jest emocjonujące podczas takiego przyjazdu takim torem?
Zawsze jest to jakieś wyzwanie i coś, czego się nie robi na co dzień i to chyba daje najwięcej adrenaliny i z tego względu tutaj zawsze przyjeżdżam, kiedy mogę. No bo jest to, no tak jak mówię, no coś, czego się nie robi codziennie i fajne przeżycie, nauka i doświadczenie.
A powiedz, która przeszkoda sprawiła ci, no może dała ci najwięcej adrenaliny? O.
No tak szczerze mówiąc, to nie czułem specjalnej adrenaliny.
Żadna.
Gdybym jechał sam, to by była inna historia. Jak człowiek wie, że obok siedzi instruktor, to tej adrenaliny ja przynajmniej tak nie odczuwam, no ale ja jestem przyzwyczajony do adrenaliny.
Aha.
Natomiast nie miałem jakichś tam specjalnych trudności na trasie. No ale też był taki moment w głębokim błocie, gdzie ciężko było złapać właściwy tor jazdy za pierwszym razem.
A powiedz mi, bo te samochody mają automatyczną skrzynię biegów, ty wolisz jeździć automatem czy manualem?
Wolę automatem, bo no tutaj całym tym. Wolę jeździć z automatyczną skrzynią biegów, po prostu dlatego, że najczęściej piję jednocześnie kawę.
<laughs> Okej.